Witam serdecznie, Janek z tej strony. Mamy niedzielę dwudziestego trzeciego lutego i co robimy? Lecę dzisiaj morsować. Zachęcam Was również do aktywności fizycznej na świeżym powietrzu. Widzimy się już w jeziorze. I zobaczymy, jak Doblo dzisiaj odpali. trzysta czterdzieści jeden tysięcy trzysta dwanaście kilometrów przejechane i odpalamy. Na dotyk praktycznie. I dojechaliśmy, kochani, do miejsca docelowego. Zaraz muszę przejść dokładnie tam na drugą stronę, na największą plażę. I pokażę Wam na żywo, jak to wygląda, jak trzeba się przygotować do morsowania, jaki ubiór kupić i taką podstawową rozgrzewkę nagramy. Troszeczkę ludzi, jak widzieliście, jest na parkingu. Tak naprawdę w każdą sobotę i niedzielę mniej więcej sto. Jak byłem, no już nie wiem, chyba z dwanaście razy na morsowanie, bo średnio tak staram się być raz w tygodniu, a zacząłem na początku listopada. To powiem Wam, że średnia jest między pięćdziesiąt, sto, chyba rekordowo było dwieście osób. I tutaj widzicie, jak ludzie aktywnie spędzają czas, zamiast leżeć w łóżeczku w niedzielę czy sobotę, to wstają o tej ósmej, nawet wcześniej, bo morsowanie zaczyna się o ósmej trzydzieści, rozgrzewka, o dziewiątej wchodzimy do wody. Myślę, że fantastyczna sprawa na spędzenie czasu z rodziną i z ludźmi, którzy naprawdę motywują się wzajemnie, inspirują. Bo ja też jakby, e, nie zade-, nie zadecydowałem sam, że nagle zacznę morsować, tylko zainspirował mnie mistrz świata Wim Hof. Nieprawdopodobny jest człowiek z niesamowitą historią. Pobudki, dlaczego zaczął morsować, są dla mnie są niewyobrażalne. Polecam, polecam zobaczyć jego kanał na YouTubie, metody oddechowe. Nagram kiedyś wam odcinek o... Mi osobiście bardzo dużo daje medytacja.
Oddychanie oraz morsowanie. Takie znalezienie własnego siebie. Dobra, kochani, nagram się na rozgrzewce i potem widzimy się w wodzie. No i tak to wygląda. Ciało pompuje krew do miejsca, w którym byliśmy zanurzeni w wodzie. I stąd ten czer- czerwony kolor. Dzisiaj około dziesięć minut i nagram Wam zaraz takie krótkie podsumowanie. Uff, fajnie, idę się ubierać, bo już troszeczkę zimno.
Kochani, lecę szybko do domu, bo trzeba szybko się ogrzać. Tak naprawdę po wyjściu z wody, poza samą rozgrzewką, powinniście jak najszybciej napić się czegoś gorącego. No i po powrocie do domu polecam ciepły prysznic. Wtedy naprawdę ciepło ma zupełnie inny wymiar. Dobra, widzimy się na podsumowaniu w domu. Do zobaczenia. I już jestem pod blokiem. Możemy wyłączać dziada. <laughs> Już wróciłem, lecę szybko brać ciepły prysznic i zabieram się za montaż tego filmiku, żeby już dzisiaj w niedzielę był dla Was dostępny. Jeszcze oczywiście szybka przypinka. I mogę brać prysznic. Powiem wam, kochani, że taki prysznic po morsowaniu to jest coś pięknego. Po prostu tak przyjemnej czynności chyba nie porównałbym z niczym innym. Mam nadzieję, że wam się podobało dzisiejsze morsowanie. Macie pytania, piszcie śmiało w komentarzach. No i zapraszam do subskrybowania kanału i łapek w górę. Trzymajcie się, kochani, i do następnego. Cześć!